Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co, dzisiaj mamy e, nowe skiny e, The Kida Laroya. Pierwszy to jest skin The Kid Laroi za tysiąc pięćset wraz tutaj z takimi, proszę bardzo, stylami. Takie o, mamy tutaj różne style. E, z plecakiem oczywiście Get My Bag też tutaj ze stylem. Dalej mamy drugiego skina The Kida Laroya, czyli Łotr La-, Laroi za dwa tysiące wraz tutaj z kilofem Ostrze Tragedii. No i tutaj e, ten skinek ma takie tutaj edycje styli, proszę bardzo. Dalej mamy oczywiście freestyle, freestyle Laroi za pięćset i zestaw The Kid Laroi za dwa tysiące czterysta. Dalej mamy Stay za dwieście, czyli tutaj, e, muzykę i ekran wczytywania. E, dalej mamy Serce Króla za pięćset, emotkę. E, Spadówa za pięćset, Poczuj luz, powiedz tak, Smeeze, Bim Bam Bum, Crossbounce, Onda Onda, Hej Tam. No i to tyle, jeśli chodzi o te emotki. Mamy jeszcze tutaj pakiet B T S Dynamite, czyli jestem to dynamit, jestem z elementem za osiemset. Mój świat, skarpety, kurczakrobacje, Rolex, dawaj, wszyscy mnie lubią, Gangnam Style, Last Forever. Y, dalej mamy, ok, jeszcze tutaj jakieś muzyki, czyli tutaj, znaczy muzyki, emotki. Y, swawolne podrygi za pięćset, leniwe kroki za pięćset, elektryczny swing za pięćset, pop & lock za osiemset, na koń za pięćset, wszechstronny za pięćset, charakterystyczne podrygi za osiemset, jitterbug za pięćset. Mm, no i co? Dalej mamy aurę za osiemset, zawadiakę za osiemset, diamentowe oczko za pięćset, złota kłódka za dwieście, złoty łańcuch za dwieście, zestaw złoceni odkrywcy za dwa i pół tysiąca, zadziorny futrzak za tysiąc dwieście, paka futrzaka za czterysta, królewski zadzior za osiemset, ciemiężca za dwa tysiące wraz tutaj ze stylem. Dalej mamy ostrze plazmatyczne też tutaj za osiemset, też tutaj wraz ze stylem, e, kanciasty ogień za pięćset, no i dalej mamy straszną bajkę za tysiąc pięćset wraz tutaj też ze stylem. E, dalej mamy T K za tysiąc dwieście, to jest takimi stylami, z takim oto plecakiem. E, kanciasty za pięćset, Jiggle Jiggle za pięćset, taniec z szarfą za pięćset, e, posągowa poza za dwieście. No i tutaj mamy te, e, skinki, które reagują na muzykę, światełko, niedźwiedzi uścisk. Mamy tutaj też lśniącą drużynę, czyli Flo za tysiąc pięćset, Impuls za tysiąc pięćset, lśniące skrzydła za tysiąc dwieście, lśniący topór za osiemset i soniczna poświata za pięćset. Tutaj te też takie muzyczne skiny, czyli Impra, bohaterka imprezy, diva imprezy, gwiazda imprezy, wyobrażenie, noże świetne. No i D J Lamka, świecące pateczki, świetlik, neonowa, gorączka nocy, zarzuć basy i breakdance. I jeśli chodzi o pakiety, to tutaj też się nic zmi-, tutaj też się nic nie zmieniło. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod G G w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.